Ależ cię kibice wymęczyli tutaj, sesja cała. <laughs> Fajne momenty.
Nie no, to jak zwykle. <laughs>
Kamil, dużo uśmiechów ten ostatni yy, dzień tego roku. Może jakichś fajerwerków nie było, ale było solidnie.
Tak, dzisiaj e, w porządku dzień, bardzo, bardzo solidny. E, skoki wydaje mi się na dobrym poziomie i takie e, stabilne. O.
Udało się dolać paliwa do baku przez ten dzień, czy ten dzień tak naprawdę nic nie zmienia w tym wszystkim?
Nie no, wydaje mi się, że jesteśmy, znaczy nie wydaje mi się, ja czuję, że jestem dobrze przygotowany fizycznie do sezonu. Czasami coś wiadomo, że nie, nie, nie wszystko funkcjonuje tak, jakbym chciał, ale takie są skoki, taki też jest sport ogólnie. No i wystarczy czasami jeden dobry skok i wszystko później się jakby odwraca.
No właśnie, ty jesteś taką dryfującą na wietrze teraz łódką, czy raczej jest takim motorem w swoim kierunku podążasz? Jak czujesz? <laughs>
Znaczy staram się po prostu bardziej myśleć o tym, co, co mam zrobić, e, myśleć o, o po prostu dobrze wykonanym skoku. No i, no i tyle. I czekam po prostu na, na to, co się, co się później wydarzy. Wierzę cały czas w to, że e, każdy kolejny skok będzie po prostu takim, takim super skokiem, który da mi mnóstwo satysfakcji, no i, no i na to czekam. <laughs>
Kamil, te dwa skoki takie w tej serii treningowej wylądowane tak na dwie nogi, to tak celowo było? Znaczy in, inaczej, skupiały się po prostu na czymś zupełnie innym, a niekoniecznie na lądowaniu, tak?
Tak, tak, dokładnie tak.
Yy, kolacja sylwestrowa to zawsze jest szczególna chwila dla was, no bo tak zasiadacie wszyscy wtedy zazwyczaj.
No jeżeli tak, no bo zazwyczaj, znaczy nie, nie to, że tylko w Sylwestra, zawsze siadamy razem do kolacji, ale um, no i dzisiaj będzie tak samo. <laughs>
Coś szczególnego z menu sylwestrowego lubisz?
Nie, tutaj nie. Byleby tylko było smaczne, a, a co dadzą, no to zobaczymy.
Czego byś życzył polskim kibicom na ten nowy rok?
Przede wszystkim sukcesu w sporcie. <laughs> Dużo, dużo pozytywnych emocji um, od sportowców, e, dużo pozytywnej energii takiej ogólnej i sobie vice versa.
A sobie?
Kamil, jaki to był rok dla ciebie?
Dobry, bardzo dobry. Hmm?
A czego możemy ci życzyć, tak szczerze, na kolejny, tak najbardziej? Zdrowia przede wszystkim, ale sportowo na przykład.
No, wydaje mi się, że zdrowie jest najważniejsze, bo wtedy można wiele osiągnąć, e, można bardzo wiele osiągnąć, a poza tym takiej wytrwałości i, um, no i trochę szczęścia.